No witam na kanale Ograć Bukmachera. Na początek, jak zwykle, trochę o promocjach dla nowych graczy Forbet. I tak, mamy grę bez podatku przez pierwsze 2 tygodnie. Dodatkowo przy pierwszej wpłacie macie do 2000 w formie bonusu i przy drugiej wpłacie do 200 zł jako maxi zysk. Co to jest maxi zysk? To jest promocja Forbet właśnie dla nowych graczy, ale nie tylko, bo często jest weekendy i na wyższe ligi rozrywkowe. To jest taka promocja, że jeżeli kupon okaże się wygrany, wówczas macie podwajaną wygraną. Bardzo fajna promocja. Radzę skorzystać, jeżeli ktoś nie ma konta. Link do rejestracji do Forbet będzie w komentarzu pod filmem. A teraz przejdźmy do typów i analiz na dziś.
Witam w niedzielę z konkursem od Forbet o 50 zł. Co trzeba robić, żeby wygrać te 50 zł? Zasubskrybować kanał, dać łapkę w górę i w komentarzu pod filmem wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w spotkaniu Benfica Lizbona Moreirense. Macie czas do rozpoczęcia meczu. Nie zapomnijcie dodawać loginu do Forbet w komentarzu pod filmem. Tyle w ramach konkursu. Powodzenia. Miejmy nadzieję, że ktoś wygra. No i witam w ten ponury dzień. Dzisiaj ponura pogoda i ponury nastrój z wczoraj. Progresja nie siadła. Jedna bramka w meczu Reala. Taśma. Pomyliłem, taśma jest z serią remisową, bo aż 4 remisy na taśmie. Zepsuł nam typ na taśmach Porto, gdzie zremisowało i nie tylko, bo drugi remis też padł. No niestety dwa remisy wczoraj nam zepsuły taśmę weekendu. A w serii remisach tylko jeden remis. Oczywiście Legia Warszawa z Rakowem remis. Lecimy z progresją na dziś. Znowu typujemy 3 bramki, tym razem w meczu Las Palmas-Sevilla. No i tutaj liczę, że Las Palmas strzeli bramkę, a Sevilla to spotkanie powinna wygrać, dlatego liczę tutaj jakieś 1-2, 1-3 dla Sevilli i typ się zazieleni. Miejmy nadzieję, że 3 bramki będą, tak czuję, że będzie. Kolejne spotkanie mamy tutaj na taśmie weekendu. Taśma na niedzielę, Udinese Roma, idę remis lub Roma. Myślę, że to będzie remis, ale idę bezpiecznie, że Roma tego meczu nie przegra. Roma na fali, idzie dobrze i mam nadzieję, że dalej będzie wygrywać i lub remisować. Napoli Frosinone, Napoli u siebie powinno takie spotkanie wygrywać z outsiderem ligi. No nie mogę tutaj nic więcej powiedzieć. Napoli wygrywa. Leverkusen, Werder Brema. Leverkusen jest na fali, ale myślę, że tu bardziej pewnym typem jest over 2,5 bramek. 3 bramki w takim spotkaniu, tak jak wczoraj fajnie weszło w lidze niemieckiej bramki, także myślę, że dzisiaj będą też bramki tu w tym spotkaniu. Darmstadt, Freiburg. Tu liczę, że Freiburg to wygra, a remis to mamy zwrot. Darmstadt ogólnie jest dobrą drużyną, ale raczej w tym sezonie na spadek liczyć może. Dlatego idę bezpiecznie, że Freiburg tego meczu po prostu nie przegra, bo tylko w ten typ jest niedobry, jeżeli Freiburg przegra. I ostatnie spotkanie Benfica, Lizbona, Moreirense. Konkursowe spotkanie. Patrząc na ostatnie spotkanie między tymi drużynami, był remis. Moim zdaniem Benfica u siebie rozgromi tą Moreirense, ja idę tylko, że wygra.
Nie wygra trzema, pięcioma bramkami, tylko po prostu, że wygra jedną chociaż bramką. Mam nadzieję, że tak będzie. I tyle w tym temacie. U siebie grają, wykorzystają wpadki Porto i Sportingu i po prostu tutaj sobie poradzą. Tyle w ramach taśmy weekendu. Miejmy nadzieję, że coś wejdzie. Mam nadzieję, że progresja nam da zarobić. A taśma weekendu. Będę zadowolony z 4 typów zielonych, bo to jest tak naprawdę zabawa. To taśma weekendu jak wejdzie od raz na 3 tygodnie, to jestem zadowolony. 2-3 tygodnie to jest dobrze. Także pamiętajcie, każda gra, typy to jest zabawa, forma zabawy. Bierzcie udział w konkursie, bo to też dla Was coś jest. A jeżeli coś chcecie sobie wybrać z tych typów, proszę bardzo. Ja bym polecał najbardziej tutaj wybrać sobie dzisiaj Napoli i Benfica Lizbona. Myślę, że Benfica wygra dwoma bramkami. Tyle w ramach progresji taśmy weekendu. Lecimy do remisów. Miejmy nadzieję, że nie będzie ich na taśmie, tylko będą na serii remisowej. No wczoraj było dużo remisów, ale niestety nie na serii remisowej. Dużo remisów było na taśmie, aż 4. Ogólnie w ligach tych, co grałem, było dużo remisów, ale akurat te mecze, które wybrałem, nie były remisowe. No cóż, peszek. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Poprzednio w niedzielę nam weszły aż 3 remisy. Miejmy nadzieję, że dzisiaj znowu zielona będzie niedziela i gramy remisy w takich spotkaniach jak Jagiellonia z Cracovią. Jagiellonia pod presją musi wygrywać, żeby zdobyć mistrzostwo i właśnie ta presja, myślę, że ich zabije. I tu będzie remis. Nie wygrają, nie przegrają. Myślę, że będzie tu remis 0-0 lub 1-1, ale idę czysto w remis. Górnik Zabrze, Śląsk Wrocław. Podobne spotkanie. Śląsk bardzo dobry start sezonu, teraz troszkę dołek. Moim zdaniem tutaj będzie remis. Górnik Zabrze u siebie potrafi wygrać i wygrywać, ale tutaj będzie mecz raczej taki dla zabicia czasu, taki na remis. Atletico Bilbao z Villarrealem. Dla mnie obie drużyny są wyrównane. Nie wiem, czemu takie kursy są na faworyta na Atletico Bilbao. Nie sądzę, żeby byli takim faworytem. Idę czysto w remis i Las Palmas Sevilla. To jest mecz na progresję na over 2,5, ale myślę, że tu będzie taki over, ale jakieś 2-2 i wtedy remis nam wchodzi pięknie i seria remisowa i progresja się zazieleni. I ostatnie spotkanie Arsenal z Aston Villa. Dla mnie też drużyny wyrównane w tym sezonie. Aston Villa niespodziewanie bardzo dobra drużyna. Arsenal męczy się ostatnio i myślę, że to jest mecz na szczycie. Arsenal liczy na mistrzostwo, ale myślę, że tego mistrzostwa nie zdobędzie. Tak samo Liverpool nie zdobędzie, City jest najmocniejsze i po prostu Arsenal dzisiaj remisuje. Niby wpadka, moim zdaniem nie, bo Aston Villa jest bardzo dobrą drużyną. Tyle na dziś z serii remisów. Miejmy nadzieję, że dwa chociaż wejdą, będzie wtedy bardzo duży zysk, bo nawet łącząc kurs 5,80 z 4,20 mamy już kurs 22 i za 10 zł mamy 200 zł. Także takie fajne dwa remisy jakby weszły.
Już jest wczorajszy dzień i dzisiejszy i jest i tak zarobek, także no warto tak zagrać. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Dodajcie jakiś kurs 1,30 dla pewniaka i możecie grać bez podatku, nawet Forbet w godzinach porannych od poniedziałku do piątku. Tyle na dziś. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze. A ta pogoda dzisiejsza jest taka trochę słaba. Ogólnie ta pogoda obecnie będzie trochę gorsza, ale miejmy nadzieję, że nasze nastroje będą pozytywne po kuponach. Miłego dnia, tygodnia. Widzimy się w